Witam serdecznie. Dzisiaj wymiana zestawu hamulcy w Alfie sto czterdzieści siedem przód, klocuszki i tarcze. Tu sobie tak gustownie podczepiłem zacisk ogólnie. Tłoczek sobie cofnąłem kluczem, no, do wyciskania tych tłoczków, czy tam jak to się mówi. Teraz przykręcam jarzmo, czy jak to się mówi, żeby odkręcić w ogóle te, te dwie śruby. Te dwie śruby. No to miałem dużą zagwozdkę. No ale pomógł tutaj, pomógł taki przedłużaczyk. I ten przedłużacz naprawdę pomaga. No ale zresztą to każdy wie, że im dłuższy sprzęt, tym zdaje lepiej ogólnie test. No i co? No i teraz włożymy sobie. Ładnie sobie dociągniemy, jak się mówi. Jeszcze na dole. No i co? Ja wam powiem, że za wymianę tutaj chcieli nas kasować sto siedemdziesiąt złotych, a mówię, ja to zrobię. Się wymieni, się naprawi za darmo. A i się człowiek czegoś nauczy. O, o, zobaczcie. Ładnie się dociągnęło. Aha, no właśnie. No i teraz klocuszki sobie włożymy. No i będzie robota z-, szła do przodu niż do tyłu. No, no właśnie. No i spróbuję to troszeczkę przepolerować i założymy nakładeczki na lusterka z Noviteka.
Na silikon przykleimy chyba. Jeden przejazd zrobiłem, starczy. Tutaj przed, tu po. Lekko się różni. Tak zrobiłem <laughs> tutaj maszynę na imadle, żebym mógł sobie sam operować. Dobra, zrobimy jeszcze tą nakładeczkę i przyklejamy. No i dobra, to tak wygląda ładnie. Jeszcze idę to umyć pod bieżącą wodą. Idę po silikon i będziemy kleili. No i na razie tak wygląda lustereczka. No funie. Tak, nie? No, nakładeczki. Przynoszę, smarujemy silikonikiem, kleimy. Wysmarowane silikonem, kleimy, kleimy, kleimy. No i przyklejamy. Oczywiście trzeba, trzeba złapać taśmą. To się dobrze przykleiło. No, zakleimy, żeby to się nie, nie przesunęło. I druga nakładeczka. Trochę się ubrudziłem. I idę to wytrzeć. I również zataśmujemy. No, można jeździć. Bo, bo trzeba jeździć. Minęło około dwudziestu godzin. Można odkleić. Zobaczymy, czy się przykleiło. I pokażę Wam, jak wyglądają te nakładeczki w świetle dziennym. No tak, zobaczymy zaraz.
Siemanko. Miałem nagrać coś o Alfie sto czterdzieści siedem, to nagram ogólnie, bo tutaj no wyszło po drodze kilka napraw nieoczekiwanych, a prawdą jest to, że sam osobiście nie przejechałem, nie przejechałem się osobiście samochodem. No i wyszło, że, że kończyło się sprzęgło. Zgaś. W takim stanie było sprzęgło z, z dwumasą, nie? Sprzęgło z dwumasą było właśnie w takim stanie, czyli totalny złom. Jak jest ktoś chętny, to możemy sprzedać. Wciskane sprzęgło, odpuszczane. Już tego odgłosu nie ma, nie? Gasimy motor. Było rozwalone zawieszenie z przodu, jak i z tyłu. Zawieszenie z przodu tutaj nie istnieje. Oj Boże. Strach jeździć. Tłucze. Cały czas tłukło. Cały czas tłukło. I tłucze. W międzyczasie po, po kilku miesiącach trzeba było wymienić takie yy, długie niby jakieś tuleje czy coś. Tu wam zaraz wam wkleję, o co chodzi. I ten, i no i trzeba też było zrobić. Trochę się przyjanuszowało, ale kupiło się mm, w bardzo dobrym stanie używane, po małym przebiegu, sprzęgło wraz z dwumasą, więc zostało to wymienione, zostało tam wszystko ogarnięte. Olej w skrzyni został również wymieniony, no ale jeszcze trzeba tutaj troszkę pracy i kasiorki włożyć. A ostatnio był, była taka przygoda, że właścicielka jechała Alfą i nie wiem, czy ktoś odkręcił, poluzował śruby czy coś. No ale w końcu zobaczcie, na ilu śrubach był samochód. Jedna śruba jest nawet ułamana tu. Nie wiem, czy widać, ale główka została urwana. No i co? Z takich rzeczy to trzeba właśnie ogarnąć, żeby... No, bo tutaj są yy, dwa gwinty chyba zerwane przynajmniej. Dwa albo trzy. No to już kupiłem całą, całą zwrotnicę używaną. To samo miałem w tamtej sto pięćdziesiątce szóstce, którą w zeszłym roku jeździłem. No i tak, oprócz tej zwrotnicy to z obu stron trzeba górne i dolne wahacze wymienić. Jest nieszczelność w układzie dolotowym. Olej przedostaje się do filtra powietrza. Jest zaolejony, więc tam trzeba ogarnąć. No i tak wyglądają obecne lampy. No i zaraz wymiana. A jeszcze muszę spojrzeć do tej, do tej przepływki, ale chyba muszę wyjąć akumulator, żeby się tu dostać. No ale co no, trzeba robić. No i po wyjęciu <laughs> akumulatora i podstawy akumulatora jest tu całkiem przyjemnie i można wymienić filtr powietrza. Lecz nie wiem czemu w obudowie jest olej. Jest olej. Nie wiem czemu. Nie wiem skąd ten olej. Kurczę, ale tak wygląda na... Nie wiem, czy to świeży, czy to stary. To wszystko sobie wyjmę, powyczyszczam. Oczywiście filtr w końcu powietrza wymienię. I zobaczę tutaj, czy jest jakaś nieszczelność. Jak nie, jak będzie, to wszystko się ogarnie. No i muszę przepływkę wymienić, ponieważ ta jest walnięta i wywala błąd. Więc, więc roboty, roboty co niemiara. No, no i tak to wygląda. Sobie podstawy akumulatora wyczyszczę i pomaluję, odświeżę. Zobaczcie, jak teraz wygląda.
No tak wygląda trochę kwasu z akumulatora tu. Musiało kiedyś polecieć, ale to jest mały pikuś. Odświeży się wszystko. No, dobra. Lecimy dalej z tematem. No i obudowa zaolejona. Przepływomierz również. Nie wiem, czy właśnie błąd przepływomierza nie był właśnie przez to, że ten przepływomierz był w oleju, nie? Właśnie nie wiem. <laughs> No ale co? No, filtr. Filtr powietrza również cały zaolejony. No, to muszę wszystko ładnie wymyć, żeby to miało ręce i nogi, jak się mówi. No i wyciągamy nowy filterek. No, nowy. Tu w porównaniu do starego to nie wiem, czy on siedzi tak, czy od odwrót. Nie, on siedzi tam. On siedzi tam ogólnie. To ja go włożę. Trzeba składać samochodzik. No właśnie. Dzisiaj postaram się jakoś zakamuflować ten łuszczący się bezbarwny. I zobaczymy, czy mi to wyjdzie. Trochę wygląda lepiej, lecz trzeba spolerować. Tak na tą chwilę wygląda. Szyba tylna oklejana przeze mnie. No, trochę nie jest idealnie, bo nie jest, ale za to boczne wyglądają całkiem fajnie. Alusik odnowiony, pomalowany. No, jeszcze pokażę z, z drugiej strony. Tak się przedstawia teraz. Haczek tak trochę pomalowałem na czarno.
Nakładeczki na lusterka z Noviteka, jak się mówi. Zaciski przód na czerwono. O, no i tutaj takie dwie naklejeczki leciały, żeby, żeby tutaj zamaskować łuszczący się lakier. Tak wygląda. A jeszcze pokażę wam, wam lampy. Lampy z czarnymi środkami. No i taka za parę złotych tutaj inwestycje były. Zdecydowanie lepiej wygląda. A no właśnie.